Witajcie, dzisiaj pokażę jak ułożyć kostkę Skewbb. Najprostszą metodą możliwą, jaka jest. Dobrze, więc zacznijmy. Musimy ułożyć białą ściankę, tak żeby te kolorki tutaj się zgadzały. Podobnie jak w kostce trzy na trzy. I co robimy? Bierzemy dowolny klocek, musimy go obrócić. Więc robimy tak i go dajemy tutaj. Następnie widzimy, tu jest klocek jakiś, można go od razu rzucić. I teraz, jak jest takie coś, to musimy cofnąć tym, obrócić, wrócić i tym też wrócić. Tak samo robimy z tym ostatnim klockiem, nie w tą stronę, wtedy nam się nie uda, ale w tą stronę. Dobrze, ułożyliśmy białą ściankę, ale te kolorki nam się nie zgadzają. Więc co robimy? Musimy zamienić ten klocek z tym. A więc wysuwamy ten klocek, wkładamy tutaj, ale widzimy, się nie da. Więc co musimy przed tym zrobić? Musimy obrócić i włożyć. I tym cofnąć. Tak samo teraz z tym klockiem. Tak jak zrobimy, to nie wyjdzie, więc musimy obrócić i włożyć, a tym ostatnim cofnąć. Teraz zajmiemy się ułożeniem tych klocków, tych pięciu klocków. I w tym etapie jest taka złota zasada. Zawsze ten klocek z góry należy wstawić tak, aby się zgadzał z tymi kolorkami. Czyli w przypadku zielony dał tutaj, jakby to był niebieski, to ja bym go dał tu, pomarańczowy bym go dał tutaj. A jeżeli żółty by był i jakiś klocek byłby już na swoim miejscu, to ja musiał go, na przykład, jakby było coś takiego, że zielony jest tutaj, a żółty mamy tutaj. To żółty musimy dać tutaj, tak żeby nie zniszczyć tego. Ten algorytm, który Wam teraz pokażę, będzie zamieniał te dwa klocki i te dwa klocki. Dobrze, więc pokażę Wam teraz w praktyce. Zielony musimy dać tutaj takim algorytmem. Patrzcie. Tak, tak, cofnąć i cofnąć. Teraz czerwony. Czerwony do czerwonego. Znowu ten sam algorytm. O, i teraz pokazał nam się żółty, który jest na swoim miejscu, no ale te klocki nie są na swoim miejscu. Więc musimy żółty dać naprzeciwko czerwonego, który jest dobrze złożony. Ten algorytm zamienia T i T, więc ten musimy dać tutaj. Trzymamy kostkę, tak? I znowu ten sam algorytm.
Niebieski dajemy tutaj ten sam algorytm. Teraz pomarańczowy tutaj. Czerwony tutaj. I patrzcie, ułożyła nam się cała, całe te wszystkie klocki nam się ułożyły i zostały nam cztery klocki. Ten, ten etap, który zakończyliśmy, jest dość żmudny, aczkolwiek nie jest bardzo trudny, no tylko wymaga dość dużo czasu. Teraz tak, może nie od tej, nie od tego zacznijmy. Nie tak. O, mamy. Po ułożeniu tych czter-, pięciu klocków są dwie sytuacje. Zacznę na razie od tej gorszej, bo która wymaga dwukrotnego zastosowania tego samego algorytmu. Jak mamy takie coś, w kostce trzy na trzy jest to takie dwa źle przekątnej. Trzymamy kostkę w ten sposób, aby żółty klocek był po lewej stronie, dalej od nas, a ten klocek patrzył tutaj w prawo, jakby żółtym, i żeby tak go trzeba obrócić. I robimy taki sam, robimy algorytm. Dwukrotnie. I pewno myśleliście, że nam się cała kostka ułoży. Nie, nie trzeba powtórzyć algorytm, tylko jak, jak teraz pewno wiele z Was zadaje pytanie sobie, jak trzymać kostkę. Czy tak, tak, tak. Odpowiedź jest prosta. Trzymamy tak, jakbyśmy robili auto plus żabę w metodzie Friedrich. Żółtym jednym do nas, a tymi dwoma tutaj. I ten sam algorytm. Znowu dwukrotnie. No i ułożona kostka. Myślę, że wszystko dostatecznie jasno objaśniłem. Dziękuję. Cześć.